No, dochodzimy na ostatnie śnieżki nad lasem, nad Jaworzyną. A, ostatnie lodowisko. O, nawet ktoś idzie jeszcze. Może zdąży przed zachodem na Skrzyczne. Cześć. Tak. Poszedł. Był. Ach. I tak to trzeci raz po dziewięćdziesięciu pięciu dniach. Ostatnia płachta śniegu. Ach. Ach. Nasycić się tymi mrówkami. A, tu się w błoto aż zapaść. A, tu przez rów przeskoczyć. O! I teraz tu, gdzie śnieg był, przejść bosaczkiem. A, ślizgającym się błotkiem. Ale tam, gdzie trawka, mniej się ślizga, cieplej niż w błotku. No i tak właśnie się optam, optymalizuje drogę. W życiu też. Dlatego to, co bosakiem na Skrzycznym się nauczy ze świadomością, można potem przenieść na życie. No ale najpierw trzeba to zauważyć pod nogami.
No albo według planu. No opowiadał szaman wczoraj, czy tam przedwczoraj. Jak to Tomasz według planu szedł pierwszy raz pod wyciągiem. Plan to plan, święta rzecz. Żeby się paliło, waliło, nie wiadomo co się działo. Plan trzeba wykonać. Może już nie ma tego, co przyczyną tego planu była? Było, a może była. Ale plan trzeba wykonać. Widzicie, przyczyną tego planu, że słońce spod chmurki wyszło i ku zachodowi zmierza, jest co? Zmiana pogody? No bo wczoraj chmurek na niebie nie było. A jak coś się zmienia, to chmurki nastały. No ale czy zmiana była już, zanim się przejawiła?